Czy znudziły Ci się kiedyś zwykłe maszyny z L S-a? Pora to zmienić z modem Oldtimer-Pack. Siemaneczko, z tej strony Inposible, a dzisiaj gramy w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Będzie taka mała seria modyfikacji do tej gry pięknej po prostu. Tu mam bardzo piękną grafikę. I to będzie taka mała seria, ponieważ <clears throat> no, nikt chyba nie zrobił playlisty na YouTubie z takich oto modyfikacji do L S-a. Chociaż na polskim YouTubie, nie wiem na to, czy na angielskim jest. Ale dobrze. Pierwszą modyfikacją czyli na dzisiaj będzie modyfikacja Oldtimer-Pack. Tą modyfikację możemy podzielić sobie tak na cztery części. Pierwszą modyfikacją to, yy, znaczy, pierwszą kategorią to będą yy, przyczepy. Jeszcze chciałbym wspomnieć, że ta modyfikacja zmienia nam na przykład tego Farming Simulatora dwa tysiące piętnaście na Farminga dwa tysiące dziewięć. No, nie, kilka jeszcze rzeczy chyba z innych farmingów dodawali, ponieważ ja grałem w dziewiątkę i wiem, że na przykład tą przyczepę dodali. Nie, nie wiem, czy, czy tego zielonego traktor też był. I wiem, że były tamte maszyny i nie wiem, czy to był ten czerwony traktor. Dobra, to, to jest ta mniejsza przyczepa z, <clears throat> z, z, to jest ta mniejsza przyczepa z dwa tysiące dziewiątki. Ona już wam mówię, bo ja mam pełno modyfikacji. Yy, nie to, <clears throat> ta, ta przyczepka ma siedem, prawie osiem tysięcy ładowności, więc bardzo opłacalny przewóz. Jeśli chcecie, to polecam tego modyfikację, to na serio bardzo opłacalne to jest. Dobra, drugą rzeczą to jest <clears throat> ten y, rozpryskiwacz gnojówki. Już wam mówię, ile to ma y, tego y, pojemności. To mam dwanaście i pół litrów ładowności, więc bardzo pojemne. Za chwilę, niedługo wam pokażę, jak to wszystko działa. Drugą kategorią to są kombajny. Mamy do nich trzy headery. To jest pierwszy kombajn. To jest zwykły ten kombajnik, co mieliśmy na start z <clears throat> dziewiątki.
Hałasuje ten. Trochę kamerka jest inna. To jest do niego header. Ja ładnie. Dobrze. Drugim kombajnem to jest ten oto, zieloniutki. Wygląda jak Clash. Ale dobra, podjedźmy pod header. Nie wiem, czy on był w dziewiątce. Włącz, włączymy go. A mam laga. Trochę lagi, ale to wina kilku modyfikacji. Mam na przykład, mam bardzo dużo modyfikacji w L S-ie. I może lagować. Dobra, wyłączmy to. <clears throat> Trzecią kategorią to są maszyny. Mamy tutaj siewnik. On ma, już wam mówię ile pojem... Nie, powiem na, wam najpierw ile te kombajny mają pojemności. Ten, kom, ten pierwszy kombajn ma trzysta siedemdziesiąt litrów, a ten drugi to czterysta dwadzieścia litrów, ale bardzo za tanią cenę, bardzo się opłaca to robić. I teraz siewnik. Te siewniki. <clears throat> Ten siewnik ma czterysta pięćdziesiąt litrów, bar-, bardzo mało, ale jak na dwumetrowy, dwa i pół metra to bardzo dużo. Teraz to, tu mamy kultywator. Zwykły kultywator, co też mieliśmy na start. I opryskiwacz. On, ile opryskiwacz ma ładowności, to za chwilę wam powiem. Ten opryskiwacz ma tysiąc czterysta litrów. I czwartą kategorią to są ciągniki. To, to jest, to jest słabszy ciągnik. Yy, już wam mówię, nie, one mają tyle samo prawie że koni, tylko że jeden jest wolniejszy. Nie. No tyle samo, mają siedem, siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych, pięćdziesiąt pięć yy, kilowatów. Za tanią cenę. Te, ten czerwoniutki jest wolniejszy troszkę. O, takie pierdykółeczko małe. I wam pokażę, jak wygląda, jak to rozpryskuje tą gnojówkę. Bo mamy w zbiornikach na start trochę gnoju. Bo widać, że trochę używałem, to było osiemdziesiąt procent. I tak to, to robi. Bardzo szybko zabiera. Ładnie, troszkę ładnie wygląda.
Zwykły, do, zwykły traktorek do trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę się rozpędza. Teraz pokażę wam drugi. Tak wygląda w środku. Bardzo fajne. Hmm. Zaparkujemy ładnie. Jak widzicie, mam moda na start engine'a, na start, na start silnika. To jest drugi, ten ma większe dźwięki, dźwięki z, jak był ten oryginalny kombajn i on dociska do, pokazuję wam, do dwudziestu dziewięciu kilometrów na godzinę. Bardzo fajnie wygląda w środku, prawie identycznie. Dźwięki ma bardzo identyczne. I teraz przy, przechodzimy do działania, jak działają te piękne traktory. Dobrze, ja już jestem po krótkim cięciu <clears throat> i zauważyłem, jak jechałem, że zmienia nam się skin w tym traktorze. Mam, mamy jakiegoś starego dziadka, a w tym chyba jest inny. No, w tym mamy takiego młodego dziadka. <clears throat> I, i, zob-, i zobaczymy, jak te ciągniki się sprawują w pracy, ponieważ <clears throat> musiałem tu przejechać takiej na pole osiemdziesiąt, trzydzieści osiem, że po inne międzyorane pola. Proszę, ten ciągnie już. <clears throat> O tym ja pojadę. O, y, opuścimy to i włączymy. Trochę krzywo pojadę, bo tu niestety nie, nie ma skiby, ale leci. Bardzo fajna modyfikacja. Już mam plany na drugą modyfikację, ale to będzie w kolejnym odcinku. <clears throat> I to chyba byłoby na tyle z tej, tej modyfikacji. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Grał dla was oczywiście Inposible. I co? Do następnych nagrań. Do zobaczenia. Cześć i na razie.